Maciej z Gram Podpada, e, gram sobie w grę. Podarował mi oto takie piwko e, Spooky Pumpkin Tey, <laughs> browar Szałpiw. E, piwo z warki zeszłorocznej. Wypić je trzeba do dziewiętnastego dziesiątego, więc je wypijam przed tym terminem, a film wrzucę e, bliżej Halloweenów, bo to takie dyniowe, halloweenowe, jesienne piwo. Raz może trafię z filmem e, w czas. W czas wrzucenia filmu, kiedy piję dane piwo pod okres, nie wiem. W każdym razie postarałem się wrócić trochę też do nazwy kanału,
Czyli Bir Tapczanowski.
czyli jest jakiś tapczan gdzieś znaleziony na wyjeździe. Cudzy, nie będę już owijał w bawełnę. Smoked Pumpkin Triple powinno być mocne. Jest siedemnaście procent ekstraktu i dziewięć procent woltażu. <clears throat> Kapselek mroczny, czarny, nic sobą nie przedstawiający, a samo piweczko takie wspaniałe. Wspaniale się pieniące i mam nadzieję, że dobrze się pijące. O. Piana jest niesamowita. Jak opadnie, będzie na pewno fajną, złotą, gęstą pianą. W kolorze taki bardzo ciemny bursztyn. Na razie dyni nie czuję. Ale mi się pić chciało. Mm. Fajna wędzonka. Jest ten posmak dyni. Za ścianą jednej sąsiedzi impreza, drudzy sąsiedzi płaczące dziecko. Ech, wspaniale. <clears throat> Pierwsza kooperacja w historii marki Tey. Wybór nieprzypadkowy. Browar Szałpiw, który w swoim portfolio posiada już piwa w stylu belgijskim. Tym razem wspólnie popełniliśmy piwny eksperyment, który wniesie kolejną nowość na polską scenę piw rzemieślniczych. Nie wiem, czy to jest nowość, nie wiem, czy byli pierwsi, ale e, jeśli chodzi o dynię, to chyba dużo było piw dyniowych. Jest tu przecież z dyni cukier kandyzowany i monachijski wędzony słód. <clears throat> Chyba że nowość jest ten słód wędzony, albo nowością jest to, że to jest właśnie ten Triple. Eee, piwo z założenia miało być przeznaczone do spożycia w sezonie jesienno-zimowym. Tak też je właśnie piję. A cóż bardziej kojarzy się z jesienią jak nie dynia. Doświadczenie browaru Szałpiw. O, tfu, w piwach belgijskich. Okej, spróbujmy belgijskich drożdży. Jak urozmaicić piwo, nie dodając zbędnych dodatków aromatów, a żeby całość ze sobą współgrała. Dodać słód wędzony drewnem bukowym? No jasne. Tak właśnie powstało piwo, które trzymasz w ręce. Na zdrowie. No i wam powiem, że sezon na piwa dyniowe się zaczął. Jeśli, tak jak tu napisali, popełnią kolejną warkę z czystym sercem, próbując go teraz, polecam. Jak i inne dyniowe piwa, które pojawiają się w tym jesienno-zimowo, pogrzebowo, zaduszkowo, wszystkich świętowo, halloweenowo okresie jest wiele dyniowych piw. Dyniamit na przykład, ten dyniamit. Lubię go, dlatego tak mówię. Z dynią, z pulpą dyniową, z dodatkiem dyni, wszelkie maści. Pijcie, bo dynia jest dobra. Piwo jest dobre, dyniowe piwo jest też dobre, więc je pijcie. Wasze zdrowie. <clears throat> Zdrowie Maciusia, od którego dostałem te piwka. Oczywiście wszystko będzie w tych linkach w opisie. Tymczasem mam jeszcze parę butelek do pokonania, więc teraz będę sobie siedział i pił. Wasze zdrówko. Zdrowie.